Wokalista reggae strzyże, a nie zachęca do zapuszczania dreadów, nie?
Co za czasy. <laughs> A z nami Jessica Mercedes i Marta Zawiślańska, stylistka fryzur, odpowiedzialna za metamorfozę i fryzurę Jessiki, rodem z lat siedemdziesiątych, tak.
Dzień dobry. Tak.
Którymi ty się chyba pasjonujesz i inspirujesz mocno.
Tak, bardzo. Ja w latach siedemdziesiątych zakochałam się tak dwa, trzy lata temu, ale cała, cała ta pasja zaczęła się tak naprawdę od wnętrz. Od tego, że zakochałam się w meblach z lat siedemdziesiątych. Podczas moich podróży do Kalifornii, w Palm Springs, gdzie zobaczyłam po prostu wnętrza w tym stylu, mówię, Boże, muszę tak mieszkać. No i później przeszło to powoli w modę, a na samym końcu fryzurę, bo dopiero w tym roku się odważyłam.
Fryzura. No wiesz, muzyka, wszystko w latach siedemdziesiątych było doskonałe, ja też kocham.
Tak, no to też, prawda.
Czyli jednym słowem się dopasowałaś do tego wnętrza idealnie.
Oj, nie wiem, jakie były moje myśli, ale chyba potrzebowałam też trochę jakichś zmian, a kobieta, mm. kiedy potrzebuje zmian, chce się zmienić, to ścina włosy, więc ja nie poszłam jakoś drastycznie na krótko, ale zupełnie inny style.
Wycieniowałaś włosy, grzywka, no to jest jak Farrah Fawcett ze słynnego plakatu, który <laughs> wszyscy mamy.
Tak.
No tak.
Co, co Marta zrobiłaś?
No ja na prośbę Jessiki oczywiście mocno to żeśmy dyskutowały, bo to nie było tak od razu, że e, przychodzę i wycinamy. Tu musiałyśmy wiele kwestii ustalić, bo to jest fryzura dla odważnych tak naprawdę, bo e, zaczynając od grzywki dochodzi też do tego mocne cieniowanie z przodu, co nie każdy może sobie na to pozwolić, ale Jessica oczywiście jest szalona, więc u niej to wygląda idealnie.
Ale powiedz proszę, czemu nie można pozwolić sobie na takie cieniowanie grzywki?
To znaczy, bo to y, można oczywiście, tylko że to później sprawia, że musimy poświęcać temu dużo czasu.
Aha. A.
Trzeba umieć układać takie włosy.
To dokładnie. W latach siedemdziesiątych było kiedyś o wiele łatwiej, może łatwiej, a może nie. Musimy pamiętać też o tym, że prawie każda pani wtedy miała trwałą. Więc te fryzury trzymały się po trzy dni.
Mhm. Raz zrobione.
Mnie trochę to kusiło.
Raz zrobione i trzy, dokładnie.
Ja mówię, Marta, może trwała.
<laughs> Nie, nie, nie.
Mówi, nie rób tego nigdy.
Oczywiście, że nie, bo teraz się tego nie robi, no bo z wiadomych przyczyn jest dużo innych możliwości, żeby to wywinąć, zafalować, podkręcić i tak dalej, nie niszcząc tych włosów.
Czyli Marta y, y, ostrzegła cię, że w domu będziesz musiała pracować nad tą fryzurą, żeby wyglądać.
Tak, dużo pracy nad tym.
O tak, tak.
O.
Ustaliłyśmy sprzęt, e, przyszłyśmy mini szkolenie e, i wszystko się dobrze potoczyło.
Tak. Ale jak mi się nie chce, to mam klapnięty taki już funky style, jak Kate Moss i też daje radę, więc skaczę sobie pomiędzy dekadami.
To zakładam czapkę. To poczekajcie, to dobra, to jaki sprzęt jest potrzebny do tego, żeby tę grzywkę utrzymać w takiej formie, w jakiej powinna?
Mhm. I to też właśnie zależy od rodzaju naszego włosa. Bo jeżeli mamy proste, cienkie włosy, no to najlepszym sprzętem absolutnie będzie do tego lokówka.
Mhm.
Lokówka, która dosyć mocno grzeje, no bo wtedy mamy pewność, że to się po prostu e, utrzyma. Natomiast Jessica ma włosy dosyć podatne i na rynku jest wiele dostępnych e, lokówkosuszarek, e, tego typu sprzęt. A jeżeli ktoś ma bardzo podatne swoje włosy falowane z natury, to wystarczy suszarka i, i okrągła szczotka i to też, to też da radę.
I szczotka. No ale taką szczotką to trzeba umieć operować.
No trzeba umieć, dlatego są teraz takie sprzęty, pokażę zaraz, to takie jest proste, wiadomo, że pięć razy trzeba
Pomocnice takie. To
To
poćwiczyć, ale
działa.
pokazujmy, Marta.
pokażę akurat.
Ale to jest, wiecie co, tak słyszałam, że najpierw przyszła Jessica, a później Tak jak patrząc po koleżankach na Instagramie, to chyba rzeczywiście <laughs> poszło szeroko.
Aha, aha, ja wiem, o kim mowa, ja wiem.
Jest y, fala, ale dobrze, bo to są trendy i trendy na całym świecie się przewijają.
E, tak. To są trendy, to są twarzowe trendy, tak jest.
Zawsze byłaś trendsetterką.
Ojejku, ja zawsze korzystam z trendów na całym świecie i to jest normalne, że ktoś coś rozpoczyna i w modzie, i w muzyce, i w wnętrzach i idzie lawina. Ja tutaj raczej nie rozpoczęłam, tutaj bardziej Farrah Fawcett pięćdziesiąt lat temu, ale idę za tym.
Ale, ale, ale dzisiaj, ale dzisiaj Marta słyszy. Proszę na Jessicę, tak?
Mhm, oczywiście.
No.
Miło mi bardzo.
<laughs>
Okej, Marto, jak zachow... O, patrz, już ma faktycznie idealnie
Już, już lekko jest
No?
podatne włosy.
wywinięta, tak. Natomiast jeżeli chcemy właśnie...
Ale ty miałaś sobie dzisiaj tak zrobić i co?
Jutro.
No to może tu siądę i mi Marta tutaj przysposobi.
Jutro, jutro nas nie ma.
Jutro. Natomiast właśnie, o, i to jest, to, to jest taki efekt delikatny z, z takich sprzętów jak lokówko-suszarka właśnie, która ma e, szeroką gamę końcówek i można sobie kombinować i dopasowywać do e, rodzaju swojego włosa. Natomiast jeżeli chcemy mocniej to podkręcić,
Bardzo.
Mhm.
to wystarczy mieć lokówkę tradycyjnie i wywijamy wtedy to
Tradycyjno.
To jest taka bardzo wdzięczna, bardzo kusząca fryzura.
mocniej na zewnątrz.
Gdyby nie to, że właśnie zaczęłam zapuszczać grzywkę.
<laughs> Będzie ci pasować.
No,
<laughs> To jest zawsze...
Ale bardzo jest...
Aga, jakby wszystko przed tobą, słuchaj. Śladem
Słuchajcie,
Polecam.
koleżanek.
bardzo kobieca jest ta fryzura i zobaczcie, straszyłaś, Marta, że będzie dużo pracy, a dwa razy dotknęłaś lokówką tej grzywki i ona już jest.
Tak, dokładnie. Mhm, oczywiście. E, tylko bo właśnie musimy o tym pamiętać, że te włosy były podatne, bo jeżeli one będą proste, całkowicie
Sztywne.
Tak, to ciężko.
proste, sztywne, to będzie ciężko i wtedy bez lokówki się już nie obędzie.
Powiedz proszę, lokówka jest wymagającym i trochę niszczącym też czasami włosy sprzętem.
Mhm.
Co zrobić? Taka higiena podstawowa. Bierzemy lokówkę i co przed lokówką? Na
Musimy pamiętać o tym, żeby używać y, odpowiednich produktów do ochrony, tak? Czyli, czyli w momencie, kiedy na przykład zanim sobie wymodelujemy te włosy, musimy użyć produkt, który po prostu będzie chronił nam przed wysoką temperaturą.
Term- termicznie.
temperaturą.
Dokładnie.
I nie na mokre.
Y, I nie na mokro, oczywiście. No nigdy lokówką nie robimy na mokre, tylko oczywiście na suche. I to, to jest najważniejsze. Natomiast później też, żeby te loki się utrwaliły, to musimy pamiętać o tym, żeby użyć na przykład lakier elastycznie utrwalający. Nie musimy używać silnych, mocnych lakierów, bo one też wysuszają te włosy.
Czyli nie taki, który robi nam te włosy na blachę, skorupę, tylko taki, który jest elastyczny, pracuje.
Wystarczy elastyczny. Taką skorupę. Nie, dokładnie nie. Tak, jest szeroka gama na rynku dostępnych lakierów elastycznie utrwalających, które można wyczesywać, wyczesywać i one się po prostu nie sklejają.
To świetne zdjęcie, Jessica.
Elastycznie utrwalający. To jest to słowo klucz.
Tak, tak, dokładnie.
Czytamy etykiety. Mhm.
No jeszcze Jessica ma, ma, masz naturalny kolor włosów, taki też trochę Farrah Fawcett w odcieniu, te takie naturalne blondy dobrze pracują przy tej fryzurze.
A co robiłaś z resztą włosów?
To ja nie wiem już, ale...
Bo to nie tylko sama grzywka.
Tak, no wcześniej już sobie przygotowałyśmy i nafalowałyśmy je od dołu. Właśnie u Jessiki od dołu.
A jak się nafalowywuje włosy? Mhm.
E, <laughs> już pokażemy, bo to jest
A no właśnie, bo tajemnice
To
też troszeczkę
chcę.
jest waż, ważny tip.
inny.
Ja mówiłam Marcie przed wejściem na wizję, mówię, bo to będzie właściwie nasz pierwszy tutorial, bo ani na YouTubie nie zdążyłyśmy, ani nigdzie pokazać,
Tak.
No to proszę.
od razu w telewizji.
Z braku czasu, dokładnie.
Okej.
Trzeba wywijać do góry. I to jest sekret, którego ja nie rozumiałam jako
Tak, trzeba...
Okej, czyli, czyli tak.
amatorka.
Cały
Tak, wszystko.
Marta.
przednią część wywijamy wszystko do tyłu i one automatycznie się wywijają na zewnątrz. Natomiast jeśli chodzi o całość, to z reguły falujemy te włosy od góry do dołu, a nie od dołu do góry. Tym samym ten efekt od dołu Do góry będzie sprawiał nam wrażenie, bardziej, że bardziej się wpiszemy w te trendy lat siedemdziesiątych.
Do góry. Okej.
O. I tak wcześniej sobie to żeśmy przygotowały.
Dziękujemy za
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.